Dobra, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj projekt Riden. Wydrukowana taka obudowa z Thingiverse. osiem godzin się drukowała. Zmatowiłem ją papierem ściernym. Zastanawiam się tylko jeszcze, czy ją malować na czarno. W ogóle miał być trochę bardziej ambitny projekt. Użyć szpachli, poszpachlować to, potem wyszlifować, zrobić to, żeby to było ładnie, ale powiem wam, że nie chce mi się z tym tak rzeźbić długo. W zupełności to wystarczy. Fajna obudowa, bo jest pod kątem, także zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Riden od Paragon D dostałem go z uszkodzonym ekranem i tutaj z tą uszkodzoną przetwornicą. Bez wentylatora było, włożyłem tutaj, tutaj wentylator pięciowoltowy i moduł Wi-Fi dokupiłem. No i wymiana oczywiście była tego wyświetlacza. Support Ridena spisał się na medal, jeżeli chodzi o wysyłkę tego wyświetlacza. No i tutaj jeszcze naprawiałem gniazdo U S B, które nie działało, było totalnie zepsute. Zrobiłem takie miszmasz, jak widzicie, na takim module D I, powiedzmy, z AliExpressu na U S B C. Poprzednio było mikro U S B do bani, są te gniazda. No i teraz po włożeniu sobie tutaj tego Ridenika mamy coś takiego pięknego pod kątem. Mówię, to będzie naprawdę fajny projekcik i wykorzystam taką przetwornicę dwudziestoamperową, którą gdzieś spróbuję przynajmniej teoretycznie tutaj upchać. Powinno to się jakoś zmieścić, chociaż no nie, będzie trudno. Będzie trudno to zmieścić. Chyba że dodrukuję sobie jeszcze tutaj pod to. Właśnie, mam jeszcze z innej takiej obudowy jakieś takie dziwne rzeczy. To może bym jeszcze to dał. To już by w ogóle było wysokie. I wtedy tą przetwornicę... A nie, to nie pasuje do tego. Dobra, powoli się robi domek. To nie będzie pasowało. Ale mógłbym dodrukować tutaj jeszcze jakąś taką podstawkę, żeby ta przetwornica sobie na niej gdzieś, załóżmy, siedziała i wtedy tam w środku by się to nie stykało. Bądź to zrobić w inny sposób. Wywalić po prostu przetwornicę z zasilaczem, bo do tego będzie podpięty zasilacz delowski dwanaście amper i na wyjściu tutaj będzie sześćdziesiąt, no ustawię dwa wolty, tak żeby tutaj była ta regulacja dosyć duża. No i powiem wam tak o, dostałem tutaj od kumpla takie fajne złącza X T sześćdziesiąt. No i teraz te złącze trzeba będzie tutaj połączyć z tym wtykiem, który będzie szedł do zasilania, słuchajcie, Raidenka.
Dokładnie w, tutaj w te miejsce. W ten sposób. Tu już jest podpięty na zasilanie z tego, z takiego złącza D C. Także będą dwa. Będzie to i to. No i z tego tutaj będzie szło te dwanaście amperek, nie? Taki jest zamysł. Także mówię, dobrze, że dostałem te złącza od kumpla. Teraz sobie z ciekawości sprawdzę, czy wejdzie do obudowy gdzieś tutaj. Słuchajcie, tu jest druga część tego złącza. Fajnie, elegancko pasuje. No i w ogóle są fajnie zrobione, bo są jeszcze takie zaślepki tutaj na końcówkę. Oczywiście zrobiłem termokurczki, żeby tutaj żadnego zwarcia nie było. No i powiem wam, że naprawdę super fajne złącza. I teoretycznie ja to powinienem zrobić w ten sposób, że no nie wiem, gdzieś tutaj z przodu, tak? Miałoby wychodzić. No nie wejdzie. Nie wejdzie, już widzę. Z tego względu, że generalnie bardzo ładnie on to wszystko zrobił. Tylko że jest jeden minus. No tutaj to mi nie wejdzie. Ta część żółta wchodzi bez problemu w tą, tutaj w ten otwór. Wręcz przepięknie. Można by to podkleić, ale co z tego, jak ja potrzebuję to zrobić w ten sposób, żeby to złącze mi wys-, zobaczcie, jak to jest zrobione. <laughs> Musiałoby być coś takiego, żeby minimalnie wystawało, ale no, no nie, nie zrobię tego tak. Chyba żebym tutaj szlifował to wszystko i na klej to robił. No trochę tak to źle przemyślał ten typ. Nie wiem dlaczego. No ale tak ma na zdjęciach. Może ma inny typ jakiejś wtyczki. Tutaj wejdzie fajnie, ale no to tak w głębi, żeby było schowane, to, to też nie będzie pasowało, bo to nie wejdzie. <laughs> Także jest trochę lipa. Już pierwszy jakiś taki błąd znalazłem. Mówię, tutaj można by było to zaszlifować, ciągnąć tą czarną zatyczkę, jakoś to włożyć, żeby wystawało. Bo z tą zatyczką, no jeszcze mi została. Raczej za bardzo tego tak nie zrobię. A jakbym chciał włożyć to, no to też tego nie włożę. No trochę lipnie to jest zrobione. Dobra, na razie się tym nie będę przejmował, bo i tak zrobię to trochę inaczej. W ten sposób, że słuchajcie, tutaj będzie złącze od zasilacza Dell.
Że zasilacz Della będzie i tak zawsze na zewnątrz. I chodzi tylko o to, że jaki bym zasilacz nie podpiął, Dellowski, załóżmy czy trzy amperowy, czy sześć, siedem, czy dwunastoamperowy, to i tak ta przetwornica mi podbije te napięcie do sześćdziesięciu woltów, z tym, że będą, że będzie szło mniej amperów w zależności od zasilacza, nie? Ale że mam dwunastkę od kumpla, no to sobie podłączę pod tego Ridena dwunastkę. No i teraz zastanawiam się tak o, jak to zrobić. Tu będzie do Ridena podpięte te zasilanko. Teraz sobie zrobię tutaj jeszcze, zarobię końcówki, żeby wchodziło do tego. No i mamy coś takiego. Niech pomyślę. To będzie do Ridena. Aha, czyli ja muszę tutaj wtyczkę, jeszcze jeden kabel taki zarobić, żeby mi szło z tego do Ridena. Dokładnie. I to będzie wewnątrz połączone. A z tej strony będzie połączone gniazdo delowskie. Mhm, dobrze. Czyli to ma iść tutaj, do, do tego, to połączone z tym tutaj. Chociaż nawet mógłbym to zrobić w ten sposób, że no to rozlutować i połączyć na kable, tak? Z tą przetwornicą, ale chcę, żeby to było odpinane. Także będą jeszcze tutaj dwa kable do tego podpięte. No i tak zrobię. No i mówię, te gniazdo delowskie, zaraz wam pokażę, o co chodzi mniej więcej. Kurczę, powiem wam, że nawet nie sądziłem, że to tak fajnie podpasuje. Zobaczcie, to jest gniazdo delowskie. I tutaj załóżmy, jak ja bym sobie wziął wtyczkę od Della, taką, wpinam. Tutaj kabelki sobie już zrobię. Tu mam jeszcze jakąś drugą wtyczkę, ale ta jest inna trochę. Też pasuje, natomiast ta jest wiele lepsza, bo jest trochę bardziej płaska. I zobaczcie, jak ona pięknie pasuje do tej obudowy. No wręcz perfekcyjnie. Tutaj się czymś to podklei, dobrym klejem i będzie wejście na zasilacz Della. No coś takiego. Bądź też może przesunę, nie wiem. Zobaczę. Tutaj można włożyć jak kawałek jakiegoś tworzywa, żeby to zamaskować. No i słuchajcie, złącze delowskie, zasilacz. Mówię, do przetwornicy to poleci. Czyli teraz z tego powinienem zrobić dwa takie kable tutaj, żeby były połączone z tą wtyczką. Dobra, użyję tych czerwonych, większych. Zacisnę je teraz.
Elegancja Francja. Teraz jeszcze drugą. Dobra, zaciśnięte. Fajnie. No i teraz to muszę włożyć, słuchajcie, tutaj do tego. A najlepiej jeszcze by było to jakoś troszeczkę zacisnąć na końcu. Wtedy bardziej mi to lepiej wejdzie. No i okej. Wstępnie zrobione. I teraz zabawa wciskaniem tego tutaj. Plus i minus. Minus to jest biały. Minus to jest biały. Czyli muszę tutaj jeden wcisnąć. W ten sposób i tam drugi jeszcze, nie? Dobra, ja się pobawię w wciskanie tego i zobaczymy, jak to wyjdzie. Powiem wam, że trzeba odpowiednio zagiąć te końcówki, bo tak to ciężko jest włożyć takie spłaszczone tutaj, ale zobaczcie, teraz to mamy <laughs> podwójne. Nie no, fajnie to jest zrobione. Plus jest dobrze, włączam w ten sposób. No i teraz, no, no to już ma już jakieś ręce i nogi. To jest ta. W zasadzie tutaj praktycznie już by to stykło. No ale mówię, tutaj będzie inaczej to zrobione. Jeszcze się zastanawiam. W sumie mógłbym to zrobić jeszcze inaczej. Ale że chcę mieć to modułowe odpinane, to jednak sobie zrobię tutaj tą, tą końcówkę na, na kable, tak, żeby to było na kabelkach podpinane. Bardzo fajne są te złącza. No i co? No i po podpięciu, po zrobieniu tego wszystkiego powinien się Riden włączyć. Także ja idę jeszcze sobie te gniazdo ogarnę i spróbuję wam to podłączyć, pokazać, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mówię, ta przetwornica, cholera, nie wejdzie tutaj do środka na tą chwilę. Także wywalimy sobie ją na razie na zewnątrz.
No szkoda, szkoda. No ale niestety tak to zostało pomyślane. Właściwie jak będę miał wejście laptopa już tutaj na zewnątrz, to nieważne jest, bo mogę bezpośrednio wtedy podpiąć zasilacz. Tyle, że będzie dziewiętnaście woltów maksymalnie, bez tej przetwornicy, nie? dziewiętnaście woltów, dwanaście amper, to i tak jest dużo do takich podstawowych zastosowań. Także jeszcze zobaczymy. No dobra, robimy to. Dobra, słuchajcie, złącze tu już jakoś zarobiono już jest. Teraz sobie użyję takiej fajnej tasiemki do zabezpieczenia jeszcze tego złącza. Tak to jest, jak ma się tępe nożyczki. Słuchajcie, zabezpieczę je w ten sposób troszeczkę. Świetna taśma. Ona jest używana <laughs> też przez producentów laptopów. Taka czarna. No i dobra, powiedzmy sobie, że mamy te złącze. I teraz zróbmy sobie małego testa. Czy tutaj wszystko jest ok? Więc zrobimy tak. To damy tu. To sobie podłączymy. Mam nadzieję, że odwrotnie biegunów nie podłączymy, bo będzie lipa. No i teraz taki szybki test bez przetwornicy, step up. Zobaczymy, czy Riden się włączy. Włącza się? Włączył się. Żeby tutaj zwary nie zrobić. Słuchajcie, Riden się włączył. Jak widzicie, tak to wygląda w obudowie. I teraz takie coś. Input dziewiętnaście sześćdziesiąt osiem wolta. No tak jak mówiłem, zasilacz jest sto dwudziestowatowy. Czyli tutaj nawet gdzieś w tych opcjach, tylko już nigdy nie pamiętam tutaj do tego Ridena, jak się wchodzi w te opcje. Wiecie co wam powiem, że tutaj przydałaby się jakaś ściąga. Serio wam mówię. Jak tu się wchodzi w te opcje? zero. Shift zero, tak? Ok, dobra. I teraz tak o. Tutaj jak sobie zejdziemy, o jest. Max power, to możemy dać sto dwadzieścia. Tak? Nie, nie da się nie da rady wpisać, czy co?
To jest fajna opcja, bo jest dostosowana do wejścia zasilacza. Czyli ja sobie ustawię sto dwadzieścia watów. sto dwadzieścia watów. OK. I wyjście którym jest? <laughs> Jak tu wyjść teraz z tego? Ale czas trzyma, bo jest bateryjka, także jest ok. Dobra, aha, chyba encoderem się wychodzi. No i teraz mamy, słuchajcie, załączone. Na wejściu damy sobie dwanaście woltów, pół ampera. Damy sobie jeden amper. No i teraz włączamy go. dwanaście woltów, jeden amper. I tak to wygląda. On tutaj jeszcze pokazuje stopnie Celsjusza. I jestem ciekawy jednej rzeczy. Czy jak wezmę z tego mojego jednego zasilacza, odepnę, słuchajcie, czujnik temperatury i podłączę pod Ridena, zobaczymy, czy będzie pokazywał temperaturę. Gdzieś tutaj mam, kurde. Czekajcie, muszę wyciągnąć tutaj z jednej mojej obudowy czujnik temperatury. Dokładnie na czymś takim. Tylko żeby go teraz wyciągnąć, to ja muszę się tutaj troszeczkę nabawić. Bo on przecież nie jest zapięty, czy jest? Nie, zablokował się. Zablokował mi się tutaj w obudowie. Nie, czy on jest zapięty? Kuźwa, jeszcze jest zapięty. Ja pierdzielę. Może zrobię inaczej. Przepcham go drugą stroną.
Tak spróbuję zrobić. Powinien wyjść. Dobra, udało się. To zaraz zróbmy sobie coś takiego. Wyłączmy Ridena. Podepnijmy ten czujnik, czyli w miejsce, gdzie on powinien być. Żeby to zrobić, to sobie wyciągnijmy na chwilę jeszcze troszeczkę tu Ridena, żeby było łatwiej. No i sprawdźmy teraz, czy ten czujnik będzie działał. Najpierw sobie te kabelki od wiatraczka gdzieś nam trochę z boku. Dobra. Ok, czujnik podpięty. Niech wejdzie tu do środka obudowy. Wywalimy go na zewnątrz. Wszystko pięknie. No i sprawdźmy, czy ten czujnik będzie działał. dwadzieścia dziewięć stopni jest, działa. Pokazuje już temperaturkę. Tutaj na dole. dwadzieścia dziewięć. Złapię go palcami. trzydzieści dwa. No, czyli działa. Czyli ok. Czujnik temperatury działa. I to jest czujnik do tego, jakbym na przykład sobie, słuchajcie, robił coś takiego, że podłączam tutaj pod te zielone bateryjkę, no to wtedy ten czujnik przyklejam jakoś do ogniwka. Nie wiem, jakby wam to pokazać. O, tu jest ogniwo, przyklejam taki czujnik do ogniwa i programuję to tak, że po przekroczeniu jakiejś temperatury odłącza ładowanie jego, nie? Dzięki temu możemy uniknąć pożaru. Między innymi. No i dobra, tak to wygląda, słuchajcie. No działa miernik, obudowa spoko. Trzeba będzie sobie to poogarniać jeszcze troszeczkę. No mówię, tutaj te z przodu te wejścia na razie są nieprzydatne. Nie wiem jeszcze, co tutaj zrobię. Tutaj by się fajnie jeszcze przydał jakiś, kurde, ten wyświetlacz. <laughs> Z Arduino na przykład. Nie wiem, że wydziwiam. Ale ten, coś można by było zamiast tych złącz takich tutaj zrobić. Jak macie jakieś pomysły, jak wykorzystać tutaj ten przedni panel zamiast tych X T sześćdziesiąt, bo to raczej na razie mi nie jest do niczego potrzebne, bo i tak mam tutaj wyjście na tych dwóch banankach, to dajcie znać w komentarzu. Generalnie jestem zadowolony z tej obudowy. Fajna jest, zaraz ona wyląduje na biurku zamiast X Y sześćdziesiąt dwadzieścia.
No i to chyba będzie na razie taki mój podstawowy zasilacz. Dlatego, że ma tą klawiaturkę, szybko jest tutaj się dostać. Chociaż wam powiem szczerze, że pilot od tego X sześćdziesiąt dwadzieścia jest jeszcze wygodniejszy niż taka klawiatura. Z tego względu, że sobie siedzicie, nie musicie się, nie musicie się nigdzie schylać. Żeby tutaj zmienić napięcie, to też wciskacie I set, ustawiacie sobie na przykład dwanaście, OK, już macie ustawione. Nawet nie dotykaliście panela, także ktoś jak myśli, że pilot jest do dupy, to jest no, w moim mniemaniu w wielkim błędzie. Pilot naprawdę super sprawa. Szkoda, że do tego nie ma pilota, bo by jeszcze to lepiej działało. A może jest? Nie, on nie ma czujnika podczerwieni. Także tutaj nic nie zrobimy. Nawet by nie działało, to podejrzewam. <laughs> Nie działa. Także jakby Riden jeszcze był na pilota. Dear Riden, make this steering device. This is good idea. This is from X Y six zero two zero D C Power. I mówię, to jest fantastyczna opcja. Także może to, jak zobaczy, to jakieś te nowe wersje będą już z pilotem. Kto wie. Śmieję się, ale różnie to bywa u Chińczyków. No i dobra, obudowa spoko. Tutaj jeszcze sobie ją, nawet jej nie trzeba podklejać. Trzyma się i tak pod kątem, także nie wypadnie. No i co? Raidenek działa. Także trze-, trzeba się nim teraz pobawić. No i oczywiście te złącze muszę jeszcze sobie tutaj zrobić. Przykleić je, żeby było z tyłu. No i mówię, teraz będę się Ridenem bawił, także na filmikach, jak coś będę robił, to na Ridenie będzie to widać. Także ja na tym zakończę na razie filmik i mówię domyślnie, chcę, żeby była ta przetwornica, sześćdziesiąt woltów, pełen zakres. No i wtedy będzie miał potencjał ten Riden. Także to tyle, pozdrawiam, trzymajcie się.